We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Cześć wszystkim, dzień dobry, witam się z wami w sobotę i zapraszam na film. Jeszcze jest to rano, 7:30, jestem zachrypnięta, ale jadę na badanie krwi. Udało mi się dostać skierowanie od mojego ginekologa, więc naprawdę bardzo się cieszę. Zobaczymy, co będzie, ile będę czekała. Jestem na czczo, oczywiście, bo nie wiem, czy powinnam coś zjeść, czy nie. Nawet kawy nie wypiłam. Dobra, także ja lecę, zrobię te badania i jak wrócę do domu, to wszystko wam opowiem, co, jak i dlaczego. Mam całe 3 kartki tutaj, więc no, mam nadzieję, że to będzie tylko jedna fiolka mimo wszystko, bo się trochę przejmuję, ile to będzie, jeżeli jest aż tyle badań, bo chyba jest tam 13 badań zleconych i nawet na HIV i jakiś progesteron, prolaktynę i tak dalej. Już nie będę wam zanudzać, ale naprawdę bardzo dużo. I tak, zaczynamy dzień. Dzisiaj wszyscy będą mieć kręcone włosy. Emilce zrobiłam warkocze wczoraj na mokre włosy.
Tata's gonna have,
Tatusia już rozpuściłam, Jurkowi też zrobiłam warkocz, ale co? Spięłyśmy znowu w kucyczka. Moje też są, na pewno się twoje wyschły w ogóle w nocy. Ups, twoje jeszcze są lekko wilgotne, wiesz? Ale to nic, pokręciły się. Bo ty miałaś całkiem na mokre robione. O, jak ślicznie. Super, ładnie, tak? Zaraz będą moje ściągane. So cute, zobacz.
No ślicznie, jejku, jejku.
Show your curly hair to them.
No nie widać.
I know, but there's a bun that's curly. Move up close.
Dobra. Patrzcie. Ładnie? Widzisz, są jeszcze troszeczkę wilgotne, ale to nic. Teraz ja moje pościągam. Zrobiłam badanie krwi. Miałam 12 fiolek, jednak się okazało z tego wszystkiego, Jurek. Jeszcze pani mi postawiła cały ten koszyczek koło mnie. Super cute. Pani mi cały koszyczek koło mnie postawiła i tak patrzyłam się na ten koszyczek i tak sobie myślę, zażartuję do niej, że czy to wszystko dla mnie, bo myślałam, byłam przekonana, że ona po prostu sobie to tak położyła i że weźmie sobie tą fiolkę, którą potrzebuje i tyle, nie? I mówię do niej, ha, to wszystko dla mnie. W żartach. A ona, że tak. No. Moje włosy się pokręciły? Pokręciły się. Patrz, Juruś.
Nice.
Nice, nie? Dobra, jeszcze jeden. I zbieramy się i będziemy jechać na zakupy spożywcze dzisiaj. W ogóle Jurek wrócił, nie było go przez cały tydzień. Wczoraj wrócił, ale to później wam opowiemy, gdzie był. Był daleko. Bardzo. Od domu. Okej. Tak. Gotowe.
Guys, guys, guys.
Hej wszystkim, jedziemy do BJ'a i do polskiego sklepu.
Już powiedziałam hej wszystkim dzisiaj, ale jedziemy do polskiego sklepu i do BJ'a.
Aha.
Zrobimy sobie teraz zakupy spożywcze do polskiego sklepu też, bo już dawno nie byliśmy jeszcze przed świętami chyba Bożego Narodzenia, ale musiałabym się wrócić dla pewności w filmach, żeby zobaczyć, czy tak było. Ale już nam brakuje i soki, ja ten kolagen męczę z czymkolwiek, jeszcze mi się został ten sok różany. Wczoraj zrobiłam sobie z sokiem różanym i nawet nie był taki zły, bo zapach róży to tak jakoś przyjemniej się go piło.
Tak.
<laughs> Ale tak, dużych zakupów z BJ'a nie potrzebujemy, całe szczęście. Także dzisiaj więcej zostawimy kasy na pewno w polskim sklepie w Biedrze, także zaczynamy.
Dobrze. Dobrze.
Chciałam wam pokazać, jakie są u nas duże paczki w BJ'u Cheetosów. Tu jest 400 gram i dwie takie wielkie paczki kosztują 8 dolarów. Trudne decyzje <laughs> Emilka podejmuje.
Tak, no problem.
<laughs> Ile kosztuje? 50 taki miks chrupek, 20
20 dolarów.
And there's 50 of package.
dolarów, a ten jest taki jeszcze mniejszy, 30. Też chyba.
20 też dolarów.
No też 20. Okej. Dobra. I zakupy zrobione, idziemy do kasy.
Tak.
Cały tydzień byłam sama, o czym wam nie mówiłam. Jerzy w niedzielę pojechał w delegację. Był gdzie?
W północnej Karolinie.
W Północnej Karolinie, czyli że to jest jakieś ile kilometrów od nas? 800?
Jakieś 850 km w jedną stronę.
Mhm. Także daleko, ale szybko zajechali w miarę, nie? Bo 8 coś godzin.
Tak. Jakieś 8,5 godziny samej jazdy.
Mhm. Także jeżeli oglądacie Kretkę, to na pewno znacie z jej filmu właśnie, wiecie gdzie to i w ogóle Północna Karolina. Ale czy były tam góry, Jerzy?
Nie było takich, jakie sobie wyobrażacie.
No nie ma tam takich, wiecie, właśnie coś spektakularnego to nie, już bardziej właśnie w gdzie? Upstate New York. Jeżeli cofnęlibyście się gdzieś do początku moich filmów, chyba w sierpniu byliśmy w Upstate, prawda?
Tak jest. Gdzieś pod koniec sierpnia byliśmy.
To tam, to tam już naprawdę było super, ale już tak dalej tam to...
Tam akurat, gdzie ja byłem, to była, jak się nie mylę, to jest stolica Północnej Karoliny, czyli Greensboro.
Mhm.
Tam nie było raczej nic takiego za bardzo.
Nic takiego.
Górki były po drodze oczywiście, ale gór nie było.
Aha.
Ale ogólnie ja to po prostu czekałam, już odliczałam dni. Takie miałam tutaj ciężkie noce. Bałam się spać, Emilia ze mną spała, ale i tak miałam w głowie cały czas coś. Tylko kot się ruszył. Jeszcze jak byłyśmy kiedyś same, bo Jerzy często wcześniej wyjeżdżał, miał dużo takich wyjazdów. Teraz całe szczęście w większości tutaj pracują na miejscu, bo ogólnie z jego pracy w ogóle oni jako team też jeżdżą tutaj po całych Stanach, prawda,
Whoa, a lot of music notes.
Tak, tak.
chłopcy?
So much music notes.
<laughs> I Floryda, i no nie wiem, gdzie ty tam jeszcze byłeś.
Ja powiedziałem, że ja raczej nie chcę jeździć, chyba że nie ma nikogo innego lub jest to bardzo ważne, gdzie ja jestem potrzebny, także ja nie jadę.
Także całe
God.
Nie wyjeżdżam.
szczęście. Także tak. Ale w zeszłym
Guys.
Tak.
roku tak dużo jeździłeś.
Tak.
Chyba.
W zeszłym roku, nie, w 2022 pod koniec roku dużo jeździłem, a w tamtym roku w 2023 miałem może dwa wyjazdy po 1-2 dni.
Guys.
No. Ale w tym roku zobaczymy.
Guys.
Mam nadzieję, że nie. I w ogóle, bo wolę jednak mówię, bałam się jak nieszczęście. Jeszcze jak byłyśmy kiedyś same z Emilką tylko we dwie i no to kota nie było, no to spałam spokojnie, ale teraz tylko kot mi zaszeleścił. To już po prostu, wiecie, moja psychika, bo nie wiedziałam, czy to kot na pewno, czy może ktoś nie wszedł, bo już teraz są takie czasy i w ogóle tak się tutaj porobiło, że nawet kamera na domu was do niczego, przed niczym nie chroni.
Tak jest.
Nie? W ogóle mówiłam, że było z miesiąc temu gdzieś mniej więcej, ktoś się włamał, chyba 3 czy 4 mężczyzn, pobili młodą kobietę i 5-letnią córeczkę, że wylądowały w szpitalu, aby ukraść telefon w nocy, więc po prostu lub w ogóle nawet czytałam, nie wiem czy tutaj w Nowym Jorku, pewnie też, ale już, że w New Jersey, właśnie gdzie dzisiaj jesteśmy, to że włamują się nawet do domu w nocy po to tylko, aby wziąć klucze do samochodu, żeby wam z wjazdu ukraść samochód z kluczami, więc...
Mom, did you listen to me? If somebody tries to break in, get your keys and put it on your side of the bed when you're sleeping.
No. Wolałabym chyba, Emilia, jednak zostawić je na widoku, żeby sobie przyszli, wzięli je od razu i poszli, aniżeli. No taka prawda, nie?
No tak.
Więc w sumie w razie co to samochód ma i tak jest ubezpieczony, więc
Tak.
ale masakra, co się dzieje. Także Jerzy wrócił stęskniony i tak. Wczoraj miałam nagrywać, nie nagrywałam, no bo z wiadomych względów.
Tak. Strasznie stęskniony wróciłem. Nie ma to jak w domu, chociaż miałem totalną ciszę po południu wieczorami, bo kończyliśmy gdzieś tak 6:30, byliśmy już w hotelu, a więc do końca dnia byłem sam.
No bo...
Oczywiście do dziewczyn dzwoniłem.
To ile godzin w tym tygodniu zrobiłeś w ogóle pracy?
Jakieś 72 godziny.
To jeszcze nie jest twój rekord.
72 miałem godziny, ale w 5 dni, nie w 6. To był mój rekord. Ale tak to, jeżeli chodzi o tydzień, to w sumie dużo. Tak jak są wyjazdy gdzieś daleko, to dużo mam godzin, bo oczywiście czas się zaczyna, gdy odpalam tylko busa, także
No ja. No.
Także tak.
No, dobra. Także już wszyscy wiemy, gdzie był Jerzy i co robił.
Guys,
Tak.
Czemu go nie było przez cały tydzień.
Tak.
I have so much music notes here. I can't even read them today to sing.
Polecam, bardzo pyszny. Pikantny, nie był aż tak pikantny. Z jalapeno sobie wzięłam też na spróbowanie, więc w domu, no już dzisiaj może dobra, nie będę tak szalała, że dwa naraz, ale ten jest pyszny. Wróciliśmy do domu z zakupami. Zrobimy haul zakupowy, tak na szybko Wam pokażę, ale zanim to zrobię, to powiem, że tak. My średnio na rodzinę trzyosobową plus kot wydajemy około tak 300 dolarów tygodniowo na jedzenie i ogólnie też na inne zakupy, w tym jakaś chemia, płyny, szampony, nie wiem, wszystko ogólnie. Zawsze w tych 300 dolarach się mieścimy na naszą trójkę. Wydaje mi się, że jest spoko. I tak jak dzisiaj te zakupy zobaczycie, to wiadomo, że to na tydzień nam nie starcza, a na dłużej, tak jak zaraz będą jakieś chrupki, gąbki czy coś takiego. Jeszcze też na tygodniu sobie podjadę do Lidla czy gdziekolwiek indziej po jakieś warzywa, ale to już jest takie 50 dolarów, 60 dolarów, bo już większość mam jednak też z zeszłego tygodnia, także tak to mniej więcej u nas wygląda. Kotu kupiłam dzisiaj też nowe jedzenie, bo ma taką dużą paczkę, którą kupiliśmy jakiś czas, przyszła już miał i ona jej nie lubi, więc tak.
I'm looking again. No, she doesn't. So Mama decided that there's a lady and that needs help feeding other cats in New York. So she's bringing Kichi's old food that she doesn't like to the other kittens.
Tak, właśnie tak. Dzisiaj pojedziemy z Emilką zawieźć to jedzenie Kici, która...
Can I pet one? Can I pet it?
Zobaczymy, bo to są dzikie kotki. Znaczy, wiecie, chodzi o to, że to jedzenie Kici, które ona nie je, bo tam mamy z 20 puszek pewnie jak nie więcej w koszyku, zawieziemy, uważaj, zawieziemy do takiej pani, która zajmuje się kotkami dzikimi.
Cheeky? I am. Yeah.
Tam jest 9 małych kociątek i potrzebuje pomocy z dokarmianiem ich, także my...
A cat like this. Yes. No, I'm helping with her. You are just lazy.
Nie, tak. I pojedziemy właśnie.
You're lazy and I can help.
Zobaczymy, gdzie są te kotki.
Mom,
Zostawimy im jedzonko albo tej pani. Zobaczymy, jak to zrobimy, ale tak.
you are lazy. You know, you are a couch potato.
Couch potato, okej. <laughs> Dobra, pokazujemy zakupy.
And I...
Zaczniemy od zakupów z BJ'a, na który dzisiaj wydaliśmy 160 dolarów i to jest dużo, bo nigdy raczej tyle, raczej nie wydajemy. Zawsze jest to około 100 mniej więcej, ale mamy tutaj pomidory, 20 tortilli, które oczywiście wystarczą nam na długi czas. One mają datę ważności do marca. Emilka tutaj wybrała sobie chrupki, 50 paczek, takich ona do szkoły sobie bierze takie snaki. Słoiczki, pasty takie do chrupek. Tutaj gąbki Magic Eraser, one kosztują 12 dolarów już po kuponie. One są super i mamy tutaj 15, także też już na dłuższy czas mi wystarczy. Aha.
Uh-oh.
Kici jedzenie nowe, też duża paka. Zobaczymy, 36 kubeczków tutaj jest, czy będzie lubić. Cream cheese, duże opakowanie, bagele z rodzynkami, tutaj jogurty dla Emilki.
18 chyba ich tutaj jest bodajże, 12. Tortilla też taka duża paka. Cebula dla Jurka oczywiście, kawa. Tutaj co mamy? Jurek sobie jakiś miks taki wybrał orzechów z czymś. I ziemniaki. I to wszystko. A jeszcze dwie duże zgrzewki wody i dwie duże zgrzewki wody gazowanej. I tak 160 dolarów to kosztowało, trochę dużo. I nie wiem, co tutaj było takie drogie w takim razie. Dobra, polski sklep. W polskim sklepie to były... My rzadko jeździmy do polskiego. Jurek teraz podjechał tutaj koło nas, żeby kupić pieczeń na obiad, bo nie było. Ale tak, zrobiliśmy sobie zapas już soki, takie dwa duże. One kosztują u nas, wiecie ile? 5 dolarów. Kasie, jakieś ogórki. Tutaj spotkaliśmy akurat w sklepie ciocię, która poleciła mi takie z grzybami, więc spróbujemy, bo ja bardzo lubię te kozackie zwykłe z Prowitusa. Ciekawe, czy one są w Polsce. Dajcie znać, one są przepyszne, jeżeli tak, to i te buraczki są też bardzo dobre. A co tu jeszcze mamy takiego ciekawego? Wzięliśmy dużo, tak, Emilka dostała od taty, jej przywiózł, tak?
Her name is, I don't know.
Okej, ciastek mamy tych różnych takich też zapas.
Actually,
Raz, dwa, cztery chyba sztuki.
her name
Wafelki i słodyczy jest bardzo dużo, ale dobra, schowamy, bo były na wyprzedaży, więc dlatego wzięłam po 99 centów.
is,
Nie próbowaliśmy ich nigdy, ale tak jak mówię, większość z tych czekolad kosztowała 99 centów, a normalnie one kosztują chyba ponad 2 dolary, czy nawet więcej, więc stwierdziłam, dobra, wezmę, bo ich data ważności teraz się kończy, gdzieś mniej więcej, także, ale wiecie, czekolady mogą poleżeć. No i tak mniej więcej tyle wyglądały dzisiaj nasze zakupy. Co chciałaś powiedzieć, Kici?
her name is Salia.
Salia? Cute.
<laughs> I know.
Zaznaczę jeszcze, że też lunche do pracy dla Jurka ja z domu robię, więc to też się wlicza, bo gdyby miał on kupować sam sobie i śniadania, i obiady bierze z domu, to by wychodziło go, tak jak mówił, mniej więcej 40 dolarów dziennie, więc razy 5 dni, no to już mamy 200. Także myślę, że jest naprawdę super. Tak ogólnie, że się w tym mieścimy i tak jak mówię, wiadomo, że my tego wszystkiego naraz w ciągu tygodnia nie zjemy, także tak myślę, że w miarę tak oszczędnie, tak trzyosobowa rodzina to tak 200 dolarów, 250, zależy też od produktów i tego, co kto je. My jemy tak normalnie, wiadomo, dzisiaj jest dużo słodyczy w ogóle, bardzo dużo nawet bym powiedziała i ciastek, ale no to mówię, to już jest taki zapas na dłuższy czas. Emilka zje i pojedziemy zawieźć karmę. Niestety nie udało mi się odnaleźć tej pani, która karmi te kotki, które są bezdomne, ale zawieziemy ją do schroniska i zobaczymy też, jakie są inne kotki. Tak mi się marzy jeszcze jeden dla Kici, żeby miała towarzystwo. No bo jednak jeden kot, no to wiecie, potrzebuje coś mieć ze swojego gatunku, jednak brata lub siostrę. Zobaczymy, co będzie. Jurek.
Co Jurek? Jurek się nie zgodził na nic, nie będzie żadnych kotów, no. Nawet mi nie płacz tutaj do kamery dla widzów, bo nie będzie, nie weźmiesz mnie na litość.
Well, the cats will fight together.
Dobra, Kici też nie chciałeś i jak kochasz.
The cats will.
Weź mnie nie denerwuj, nawet nie będzie drugiego kota, nie ma mowy.
Powiedziałeś wcześniej, co?
Nie powiedziałem, powiedziałem, że nie będzie kota, macie tam pojechać, zawieźć karmę i tyle. Słodko sobie śpi.
W każdym razie pojedziemy i zobaczymy.
Let me see.
Gdzie jedziecie? Co? No powiedz.
She said to get a cat.
Zawieźć karmę dla kotka.
I tyle, i nic więcej. Zawieźć karmę jedziecie.
She said yesterday at night, Mama said we could sneak out of the house and.
Możecie nakarmić.
Mamy jedzonko tutaj w torbie polskiej, takiej z zakupów. I idziemy z Emilką oddać jedzonko i zobaczymy kotki. Raczej no dzisiaj na pewno, skoro tata się nie zgadza, to nie, ale zobaczymy.
Can I? If we can.
Ja, także już kochanie.
That's okay.
O, okej. Zobaczymy, tak?
Can I pet one?
No. Yes.
Can
<laughs> Biedne kotki, no zobaczcie, tam ma 3 latka. Ja bym ją chętnie wzięła, jakby tylko tata się zgodził. Jak krówka wygląda, śliczne.
I get it?
Bardzo bym chciała, będziemy rozmawiać z tatusiem i prosić. Jedzonko udało nam się zostawić, wzięli, ale Emilka jest niepocieszona, bo nie <laughs> mamy kotka ze sobą. Ale wrócimy do domu, będziemy o tym z Jurkiem rozmawiać. Spodobał mi się bardzo ten jeden, który miał 8 lat, staruszek już taki na pewno spokojny i nie, jeszcze jego imię Zero. No wiecie, w ogóle, czyli no... Ja wiem, że my mamy Kicie, ogólnie myśmy ją kupili. I ja tego nie ukrywam, że ona nie jest z adopcji, ale bardzo bym chciała też adoptować kota jednego, chociaż kiedyś oczywiście więcej, ale nie wiem, no po prostu uważam, że jeden kot nie powinien być w domu sam, że powinien mieć towarzystwo.
And those people are rescue ones.
Tak, i właśnie i oni tutaj ratują te zwierzęta niekiedy z ulicy i one są, wiecie, po prostu też każde zwierzę potrzebuje swojego domu, nie? Nieważne, czy ma rok, 2 miesiące, czy 8 lat.
Or Zero.
No, or zero. <laughs> Tak jak ja to mówię. A ten kotek po prostu absolutnie był piękny. Spał cały czas. Także
The black one, or maybe we should name one Gucci.
Gucci. No, wrócimy do domu, będziemy rozmawiać z tatusiem.
Gucci?
Akurat w międzyczasie, jak byłyśmy, to jeden kotek znalazł swój dom, także cudownie.
Gucci the cat.
Kończąc temat już kotów na dzisiaj, ponieważ Jerzy póki co nie wyraża zgody na kolejnego, staram się go zrozumieć, ale staram się też go przekonywać już chyba od sierpnia jakoś namawiam go na drugiego. Niestety póki co bez skutku, wiem, że kiedyś się uda, a tymczasem tutaj moja kicia śpi i wiecie co, w ogóle Mówi się, że psy są najlepszymi przyjaciółmi człowieka, jeżeli chodzi o zwierzęta, ale koty też są naprawdę bardzo mądre i kochane. Wczoraj, taki dam wam przykład, Emilia spała ze mną i obudziła się w środku nocy mniej więcej, znaczy nie w środku, ale gdzieś koło 12 i rozpłakała się, miała zły sen. I ona nigdy tak nie robi, Emilka. Ona zawsze przesypia całe nocy bez problemu, nigdy się nie budzi, ale wczoraj się obudziła i wstała do łazienki. I kot nasz wiedział, że coś jest nie tak i ona tutaj, Kicia, spała sama i wyobraźcie sobie, że przyszła do nas na łóżko. O, jak się rozciągam. Tak, przyszła do nas na łóżko, do Emilki, zobaczyć, co się dzieje. Położyła się w jej nogach, spała przy niej, czuwała. Także koty też rozumieją i też są naprawdę kochanymi przyjaciółmi naszymi, prawda? No, tak, Kici mamy mniej więcej od marca i jeżeli macie też koty, to napiszcie mi, czy wasze koty są też takie wybredne, jeżeli chodzi o jedzenie. Od marca jest z nami i od tamtego momentu próbujemy znaleźć dla niej idealną karmę, która będzie jej smakowała. I już naprawdę przez dużo przeszliśmy i tą dzisiaj, którą kupiłam, ona nie jest najlepszej jakości, ale wiem, że jej smakuje. Mieliśmy różne karmy i drogie, i od weterynarza jakieś, i wiecie, i po prostu no ciężko jest tej księżniczce dogodzić. Pora na popołudniową kawę, już sobie zrobiłam, 5. godzina dochodzi. Zaczęłam robić tutaj sałatkę, Jerzy na dworze samochód myje i nie wiem, co on tam jeszcze widzi, ale sprząta. Chciałam Wam opowiedzieć historię mojego siniaka. Zobaczcie, może to będzie widać, ale boli mnie ta ręka jak nie wiem. Tutaj mam też siniak po dzisiejszym pobieraniu krwi. Ale słuchajcie, ten siniak zrobiłam sobie wczoraj, bo byłam oglądać nowy dom do sprzątania, który udało mi się dostać, nie wiem jakim cudem, po tym failu, który wczoraj tam zaliczyłam. Więc pani poszła ze mną na górę i coś mi opowiadała. Ja się na nią zapatrzyłam, bo ona jest w ciąży, wiadomo, pięknie wyglądała. I tak patrzę na nią, słucham i chciałam dać kroka w tył, a już się zaczynały schody i ja tych schodów jakoś, nie wiem, nie wyczułam, nie zauważyłam tego stopnia i poleciałam, ale nie spadłam tak ze schodów w dół, tylko złapałam się poręczy. Ja się tej tak mocno poręczy chwyciłam, żeby nie polecieć, że <laughs> siniakiem się skończyło, ale pracę dostałam i nie wiem, czy to będzie tylko takie jednorazowe sprzątanie, czy już będę to więcej sprzątała razy. Zobaczymy. Póki co fajnie, cieszę się. Słuchajcie, team majonez kielecki jesteście, czy majonez winiary, czy jak tam są jeszcze Hellmann's. My zawsze Hellmann's kupujemy, ale dzisiaj Jurek jeszcze później skoczył tutaj do naszego sklepu kupić pieczeń na obiad. Wziął też kabanosy i mówi, że miał ochotę na kielecki, na kanapki. $4 taki mały słoiczek kosztuje.
300 ml, 310. No, drogi jest, nie powiem. Ale też kiedyś miałam fazę na niego, że kupowałam kielecki i właśnie na kanapki smarowałam. Teraz mi to jest obojętne. On taki ma wyjątkowy smak. W ogóle ja kiedyś muszę sama spróbować zrobić swój majonez, tylko nie mam takiego wysokiego naczynia, żeby i w ogóle... Nie da rady, bo musiałabym mieć taki blender chyba. A takiego blendera nie mam. No nie, nie da rady. Póki co jestem też, wiecie co, na etapie szukania wyciskarki do soków. Koleżanka mi jedną poleciła i sprawdzam ją sobie na Amazonie i tak się zastanawiam w ogóle. Wiem, że ona też dużo miejsca zajmuje, to u mnie jest problem, ale Emilka, tak jak widzicie, o, Kubuś na przykład, ona lubi takie, okupujemy jej soki, a jakbym miała wyciskarkę, to mogłabym sama jej pyszne soczki robić. I jak już o sokach mowa, to wiecie co, spróbujemy ten sok pomidorowy z jalapeno. Pewnie już piliście, albo i nie, ale ja nie. Czuć papryczką. O kurczę. A, ostre. O, jest naklejką Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Program Policz się z co tu pisze? Cukrzycą. Ja nie dowidzę. Ale pikantny. Tamten ostry to był pikuś, ale ten jest naprawdę pikantny i czuć jest to jalapeno. Jeżeli nie próbowaliście, a lubicie takie naprawdę ostre soki, to jest to dla Was, nie wiem, schłodzę go sobie. I chyba z lodem wypiję, żeby to trochę rozcieńczyć, bo nie da rady. Ale dobra, zabieram się za robienie sałatki, bo gadam i gadam.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Mamy sprężynkę, to jest Kici ulubiona zabawka i zobaczcie na to, czy koty nie są jak pieski troszkę. Schowamy sprężynkę, żeby myślała, że rzucam. Kicia, patrz! Chodź tu, nie uciekaj, chodź, patrz. Kici. Hop. Gdzie jest? Gdzie jest? Kicia. Co?
Proszę cię, twój kubek. Masz tam coś jeszcze? Na pewno masz.
Nie, nie, nie mam.
Jasne.
Jasne. Jak ja za tym tęskniłam, Jerzy, to ty nie masz pojęcia. No naprawdę. W ogóle za jego robieniem zmywarki, sprzątaniem mi tutaj wieczorem, wiecie, takie drobne rzeczy, to jest bardzo dużo. Dziękuję.
Bo to nie są drobne rzeczy, dlatego to jest bardzo dużo.
No naprawdę super, cieszę się bardzo. W ogóle Brawa dla wszystkich mam, które zajmują się dziećmi same. Jeżeli wasi mężowie pracują za granicą, jesteście dłuższy czas same, jeszcze na przykład do tego łączycie pracę i opiekę nad dziećmi, to jest naprawdę brawo. Dziękuję, Juruś.
To ja dziękuję.
You're the best. You're the best.
I know.
Także no, nie jest łatwo. Mi ogólnie nie było źle, no bo wiadomo, że ja tak nie pracuję, ale tak jak mamy niektóre, nawet moja siostra trójką dzieci zajmować się i teraz jeszcze pracę zaczęła trójką malutkich dzieci, to jest dopiero wyzwanie.
Dlatego my, jako małżeństwo, jako partnerzy też staramy się robić jak najwięcej w weekend, żeby później Małgorzata miała jak najmniej na tygodniu roboty.
Dziękuję.
Tak?
Także, tak, ale teraz ja już mówiłam, że zaczynam nową pracę w środę. W tym tygodniu będę aż 3 dni pracowała. Dla mnie to już jest dużo, bo przeważnie to mam tak 1 bądź 2 dni w tygodniu, więc w tym tygodniu nie wiem, jak będą się pojawiały filmy, ale no cieszę się, ale będą i cieszę się właśnie, że jest ta nowa praca.
Ale będą.
Wrzuciłam dzisiaj posta na jedną grupę Facebook, gdzie zapytałam się, szukałam tą panią, którą wam mówiłam, że się zajmuje tymi kotkami bezdomnymi. Tak się mówi, że koty są bezdomne? Koty mogą być bezdomne?
No chyba tak.
<laughs> Później się bezpańskie.
Nie, bezpańskie to są psy, a koty?
Koty chyba mogą być bez... Dobra, ja mówię, że są to koty bezdomne. W każdym razie non-stop dostaję powiadomienia, zaraz ten post usunę, bo tej pani nie udało mi się znaleźć, ale tak się dziewczyny żrą w komentarzach o to, czy dokarmiać takie bezdomne koty, czy nie, że no po prostu ja nie wiem, jak to jest możliwe. Wiadomo, że się dokarmia. Ja nie wiem, nie zostawiłabym w ogóle tak, żeby bez jedzenia. I Jurek, ty się tak na mnie nie patrz, bo jak do nas będą przychodziły kiedyś koty, to ja będę dokarmiała.
Słucham cię, to...
Będę zostawiała im w ogóle tak samo jedzonko. Będę sobie...
Zaraz ci przyjdzie kot, zobaczysz.
No zaraz Kicia pewnie jak... O, już idzie. <laughs> Patrz. Ona tylko jak usłyszy kot Kicia, to już się tutaj wychyla. <laughs> Nie?
No.
Kicia nasza. Na razie będzie jedynaczką. Tak zdecydowaliśmy, że póki co niestety,
Tak. Tak.
ale to jest, wiecie, to jest kwestia czasu. Tak wyglądała dzisiaj nasza sobota, a ja ciągle mam w głowie, że dzisiaj jest niedziela.
Jutro jest niedziela, jutro również mam bardzo dużo roboty. Jutro deszcz będzie padał, a nie śnieg.
O tak?
Tak. Także wy będziecie siedzieć w domu pewnie.
O, a wiesz co, Jurek, myślałam, że zrobię?
Nie wiem, powiedz.
Słuchajcie, bo dzisiaj szłam do sklepu jeszcze później po czosnek, jak robiłam sałatkę.
No, interesujące.
I jak szłam po ten czosnek, to pomyślałam sobie, że upieczemy piróg biłgorajski.
Jeżeli jesteście z Lubelszczyzny, to na pewno to znacie, a jeżeli nie jesteście z Lubelszczyzny, to pokażę Wam, jak to się robi i co to jest i koniecznie musicie sobie to spróbować. Ja mam przepis, który robi moja babcia, tak.
Bardzo dobry.
I tak na skrócie powiem Wam, że to jest z białym serem, z kartoflami i z kaszą gryczaną.
Tak.
I oczywiście jakimś smalec, słoninka i to wygląda jak... Jeżeli jesteście ciekawi, to nie, dobra, nie googlujcie, obejrzyjcie, jak ja to będę robić. Zrobię Wam cały przepis, może na tygodniu, a może nie, jutro nie, bo mamy dużo jedzenia, nie damy rady tego przejeść w ogóle póki co. Ale na tygodniu piróg biłgorajski, regionalne z mojej miejscowości,
No. Naszej, nie twojej.
naszej właśnie, regionalne danie.
We began to feel the fire.
Danie takie, nie wiem, przekąska, coś takiego, że dobra.
Tak.
Także w następnym filmie widzimy się w...
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
czekajcie, tutaj to we wtorek. Trzymajcie się, pa!
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.